W dzisiejszym odcinku Weekly sprawdzimy sobie, jak Poczta Polska budzi się z wieloletniego snu i zaczyna uruchamiać i wdrażać usługi, na które czekali wszyscy przez wiele lat. Oprócz tego sprawdzimy sobie wątek kontrowersji, które krążą wokół Mety i są związane z cenzurowaniem treści i usuwaniem postów. Oprócz tego sprawdzimy, co i komu wyciekło, jakie dane, z jakich firm, jakie były konsekwencje i standardowo poruszymy sobie wątek AI. A zaczniemy sobie od wątku Poczty Polskiej. To, że ostatnich kilka czy nawet kilkanaście lat pod względem technologicznym po prostu przespali, chyba wszyscy doskonale wiemy. I to, że inne firmy w domenie kurierskiej, w domenie dostawczej również zrobiły ogromny krok, zostawiając Pocztę Polską w tyle, zdajemy sobie sprawę. Ale nareszcie zostało uruchomione coś, co myślę, że w naszym kraju powinno działać już od wielu lat. A mówimy o usłudze e-doręczeń. Od 1 stycznia nadchodzącego roku 2025 będzie można otrzymywać i wysyłać pisma urzędowe poprzez tak zwane e-doręczenia. Jak taką skrzynkę założyć? Wystarczy złożyć wniosek na stronie mobywatel.gov.pl. Dzięki temu, że e-doręczenia będą działać, nie będzie potrzeby odbierania awiza i stania w długich kolejkach na poczcie. Chyba wszyscy doskonale wiemy, jak realia wyglądają, ponieważ listy z urzędu przychodzą bezpośrednio na elektroniczną skrzynkę. E-doręczenia od stycznia będą musiały uruchomić urzędy miast i gmin, starostwa, urzędy skarbowe, ZUS, KRUS, NFZ, szpitale itd. Z każdą z tych jednostek obywatele będą mogli wymieniać się pismami bezpłatnie, bez wychodzenia z domu. Dokument nadany z użyciem e-doręczeń jest równoważny prawnie z tradycyjną przesyłką poleconą za potwierdzeniem odbioru, a liczba podmiotów zobowiązanych do stosowania tej formy korespondencji stale rośnie. I szczerze mówiąc, jestem ogromnie ciekawy, jak z wdrożeniem tego rozwiązania poradzą sobie między innymi urzędy, bo doskonale wiemy, że jeżeli chodzi o poziom cyfryzacji, informatyzacji tych podmiotów, tych jednostek, może być różnie. Nie jestem przekonany, czy z 1 stycznia im się rzeczywiście to uda uruchomić. A teraz przejdźmy do kolejnego wątku i właśnie wątku związanego z Metą, z blokowaniem kont i myślę, że można wprost nazwać to pewnego rodzaju cenzurowaniem treści, które są dla nich niewygodne. 30 listopada na stronie Sekuraka pojawiło się oświadczenie. Meta zablokowała nam cały profil Sekuraka na Facebooku. Powód? Udostępniliśmy wpis CERT Polska ostrzegający o scam reklamach na Facebooku. Chodzi o wpis oszustwa reklamowe na dużych platformach internetowych, opublikowany parę dni temu przez CERT Polska. Jest tam mowa głównie o fałszywych reklamach na platformie Facebook. I myślę, że wszyscy możemy się zgodzić z tym, wszyscy, którzy korzystają z tej platformy, że scam, oszustwa i fejkowe reklamy są ogromnym problemem tej platformy i zalewają tak naprawdę ten portal. Okazuje się, że Sekurak udostępnił ten wpis, te informacje z profilu CERT Polska i po dosłownie chwili post został automatycznie usunięty. A po kolejnej chwili cały ich profil, który liczy ponad 81 tysięcy obserwujących, został zablokowany, zawieszony, nie było do niego w ogóle dostępu. Szczęście w nieszczęściu Sekurakowi udało się ten profil odzyskać i odblokować. Użyli opcji umożliwiającej ponowną weryfikację, czy aby na pewno do zablokowania strony Sekuraka nie doszło w wyniku jakiegoś błędu. Po prostu to zweryfikowali, skorzystali w zasadzie z opcji pewnie jednej z niewielu, jaka była w tej sytuacji. Na szczęście po krótkim czasie strona została przywrócona. Postanowiłem rzucić okiem na stronę CERT Polska i sprawdzić, co oni w ogóle piszą na ten temat. W odpowiedzi na coraz częstsze sygnały dotyczące ograniczenia widoczności postów linkujących do opracowanej przez ekspertów CERT Polska analizy oszustw na platformach społecznościowych chcemy podkreślić, że nie ma w nas zgody na takie działania. Naszą rolą jest także ostrzegać, dlatego na przykładach pokazujemy, jakie narzędzia wykorzystują przestępcy do swoich działań. Chcąc dotrzeć z przekazem tam, gdzie jest on najbardziej potrzebny, zdecydowaliśmy się link do artykułu umieścić na platformie Facebook, ale w krótkim czasie od publikacji materiał został usunięty. I okazuje się, że nie tylko bezpośrednio materiał na stronie CERT Polska został usunięty, ale również post, który opublikował, udostępnił Sekurak, ale nie tylko Sekurak, bo również Telepolis. Podejrzewam, że każdy, kto udostępnił ten materiał, spotkał się z usunięciem i myślę, że można to tak nazwać, pewnego rodzaju cenzurą treści. I to jest niestety przeogromny skandal, że big tech mają wpływ na to i decydują, jakie treści konsumujemy i na co jesteśmy narażeni, nie robiąc tym w zasadzie nic. Mamy przecież głośną sytuację teraz. Rafał Brzoska, prezes InPostu, podał metę do sądu w związku z wykorzystywaniem jego wizerunku i jego żony w skamach i w oszustwach, które zalewają tak naprawdę platformę Facebook. A działania, które mają zapobiegać, które mają edukować, chronić ludzi i tak naprawdę w jakiś sposób przeciwdziałać tym skamom, w zasadzie są usuwane od razu i jest ogromny problem tak naprawdę, żeby dotrzeć z tymi treściami do zwykłych użytkowników i osób, które korzystają i są narażone tak naprawdę na takie działania. Niestety obawiam się, że w najbliższym czasie, w najbliższych latach akurat w tej kwestii za wiele się nie zmieni. A teraz rzućmy okiem na temat zwolnień w branży IT. Który duży gracz, która duża firma znowu dokonała redukcji etatów? A mówimy o AMD. I okazuje się, że około 4% z ich załogi pożegnało się z pracą. Oczywiście firma Standardowo korpogatka wspiera ich w tym trudnym procesie i tak dalej. Nie jest do końca pewne, ale są podejrzenia, że dotknięte layoffami został zespół z Kanady, ale no nie jest to tutaj potwierdzone. Postanowiłem troszkę poszperać, poszukać, ile to te 4% jest. I na TrueUp mamy informację, że rzeczywiście w listopadzie z AMD pożegnało się 4% załogi firmy i to jest ponad 1000 osób. A jakie firmy jeszcze w tym listopadzie dokonały tutaj redukcji? Okazuje się, że Just Eat Takeaway, czyli nasze pyszne.pl, 300 osób, iRobot 105 osób, Wolfspeed też to jest duża firma amerykańska, jeżeli chodzi o półprzewodniki, 1000 osób. Mozilla Foundation, wiemy, rozmawialiśmy na ten temat i poruszaliśmy ten wątek w Weekly, 30% firmy. Oracle, Alibaba, były tutaj jeszcze informacje o LinkedInie, tak jak tutaj widzimy, był też Amazon, 50 osób, także widzimy, że do tych layoffów rzeczywiście cały czas dochodzi. Możemy sobie to weryfikować na wykresie, jak to się układało w kontekście całego roku i całego 2024, ale myślę, że ten wątek też będzie dobry do tego, żeby sobie zrobić takie podsumowanie i weryfikację, do jakich redukcji dochodziło. A teraz sprawdźmy, która firma planuje położyć ponad 500 milionów na zakup i przejęcie prawie połowy udziałów Shopera. I myślę, że osoby z IT będą doskonale znały obie strony tej transakcji, bo CyberFolks, który chce wyłożyć kasę na zakup, czyli firma, spółka, która dostarcza nam rozwiązania hostingowe, domeny czy narzędzia umożliwiające tworzenie między innymi właśnie sklepów internetowych. No i Shoper, czyli też rozwiązanie, które w modelu SaaS, czyli Software as a Service, które pozwala te sklepy internetowe tworzyć, więc idealnie tutaj można by powiedzieć spasowani. CyberFolks chce przejąć akcje, które stanowią 49,9% udziału w kapitale. Cena sprzedaży jednej akcji będzie wynosić 39 zł. Łączna kwota transakcji ma opiewać na 547,5 miliona złotych, ale kwota ta może się też zmienić w zależności od tego, kiedy do tej transakcji dojdzie. CyberFolks zobowiązał się do uzyskania zgody prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów na dokonanie koncentracji polegającej na przeprowadzeniu transakcji i nabyciu akcji. CyberFolks dokona wpłaty na rzecz każdego ze sprzedających zadatku w kwocie około 8 milionów złotych, łącznie to będzie około 40 milionów. I sam jestem ciekawy, czy te udziały przejmą. Zobaczymy, ale kwota naprawdę robi wrażenie. A jeżeli mówimy o sprzedaży akcji, zerknijmy od razu do Comarchu, bo okazuje się, że nowy właściciel rozważa sprzedaż trzech kluczowych sektorów firmy IT, healthcare, publicznego oraz telekomunikacji. Comarch został przejęty przez fundusz CVC pod koniec października i planuje wycofać spółkę z giełdy. O tym było swego czasu naprawdę głośno. Okazuje się, że dzięki temu będą mogli przeprowadzić restrukturyzację i sprzedaż wybranych części biznesu, a zainteresowani są zarówno polscy, jak i zagraniczni inwestorzy, m.in. Asseco i Euvic. Telekomunikacja będąca filarem działalności Comarchu wymaga restrukturyzacji. W segmencie healthcare firma rozwija zaawansowane systemy telemedyczne, zyskując uznanie na rynku. Oczekuje się, że te obszary właśnie przyciągną znaczących inwestorów. CVC zamierza wykorzystać środki ze sprzedaży na rozwój pozostałych obszarów biznesu i ekspansję międzynarodową. Swoją drogą to jest ciekawe, czy w związku z tą restrukturyzacją i sprzedażą tych wybranych działów będzie można spodziewać się jakichś layoffów, jakichś zwolnień, no bo jeśli tak, to te osoby znowu trafią na rynek, będą szukać pracy i będzie jeszcze większy ścisk, będzie jeszcze bardziej tłoczno. A teraz dość ciekawy wątek ze świata game devu dotyczący studia, które stwierdziło, że nie chce im się więcej pracować nad grą. Autorzy Priest Simulator postanowili zmienić plany i nie chcą naprawiać produkcji. Choć tytuł może pochwalić się przytłaczająco pozytywnymi recenzjami na Steam, 96%, i znajduje się dopiero we wczesnym dostępie, to deweloperzy nie zamierzają dłużej pracować nad projektem. Zdają sobie sprawę, że ich gra nie jest idealna i nadal posiada błędy, lecz po prostu nie chce się im dłużej nad projektem pracować, bo zajmują się innym tytułem. Na karcie gry na platformie Steam została opublikowana wiadomość zatytułowana Koniec, w której możemy przeczytać m.in. Już się nam nie chce nic z tą grą robić, skupiamy się na kolejnych. W tenże dzień, czytaj 5 grudnia, wyjdzie patch z worem poprawionych błędów. Proszę nie zgłaszajcie kolejnych, bo gra nie musi być idealna, nie bądźmy perfekcjonistami. Trzeba być dobrym człowiekiem, uśmiechać się, cieszyć z drobnych rzeczy, opiekować się słabszymi, obejrzeć ze znajomymi Netflix i tak dalej. To jest ważne. Dalej nie będziemy czytać, chociażby ze względu na przekleństwa. Sytuacja jest o tyle zabawna, że zespół nie tylko rezygnuje z prac nad symulatorem, ale również zachęca do ostatniego DLC. Możemy przeczytać m.in. Traktujcie to jako supporter content, postawienie nam piwa czy kawy, tylko że to wy je właściwie dostaniecie. No i tradycyjnie prośba o wsparcie w recenzjach i komentarzach, zanim pojawi się banda oszołomów z czerwonymi pretensjami, bo mamy czelność brać dolara za zrobienie DLC. A teraz wchodzimy sobie w dział wycieków danych i sprawdzamy, jakie dane w ostatnim czasie trafiły do sieci. Na stronie UODO możemy przeczytać, że za nieprzestrzeganie zasad ochrony danych osobowych UODO ukarał firmę sprzedającą m.in. drzwi antywłamaniowe ponad 350 tysięcy złotych kary. Wspólnicy spółki cywilnej, której firma powierzyła przetwarzanie danych, również zostali ukarani karą blisko 10 tysięcy złotych. Co się stało? Firma zgłosiła, że w wyniku ataku hakerskiego straciła dostęp do danych klientów oraz pracowników. Jakie dane wyciekły? Między innymi dane byłych i obecnych pracowników, w skład których wchodziły numery PESEL, dowody osobiste, Imiona i nazwiska, imiona rodziców, daty urodzenia, numery rachunków bankowych, w zasadzie cały komplet. Adresy zamieszkania, adresy e-mail, numery telefonów. A jak do tego doszło? Okazuje się, że pracownik na chwilę wyłączył program antywirusowy i niby to umożliwiło atak typu ransomware. Firma, czyli administrator danych tak naprawdę w tym przypadku, powiadomił o fakcie te osoby, których te dane dotyczyły. Zrobił to jednak w sposób wadliwy i nie zareagował na uwagi prezesa UODO. Ten ustalił, że administrator nie zastosował odpowiednich środków technicznych i organizacyjnych, które mogłyby zminimalizować ryzyko dla utraty danych. Kolejny wyciek danych dotyczy włoskiego klubu Bologna FC, w którym gra m.in. Łukasz Skorupski i Kacper Urbański, więc prawdopodobnie dane Polaków wyciekły. Klub padł ofiarą ransomware. Cyberprzestępcy opublikowali wiele danych w sieci. Opis ataku wspomina o nikłych zabezpieczeniach sieci i rzekomym łamaniu RODO przez Bologna FC. Jako wykradzione informacje cyberprzestępcy wylistowali kontrakty ze sponsorami, dane medyczne, dane finansowe, strategie transferowe, dane kibiców i klientów, poufne dane związane ze stadionami i innymi strukturami. Ransom Hub twierdzi, że tych danych jest blisko 200 giga. Po upływie tzw. deadline'u określonego przez cyberprzestępców dodano możliwość pobierania dokumentów. Wśród plików można znaleźć m.in. foldery zawierające kontrakty piłkarzy od sezonu 2007 tak naprawdę do 2025. W pozostałych katalogach znajdują się tysiące różnych plików, przede wszystkim umowy czy skany dokumentów. Jaki wniosek z tego? Łatamy serwery, aktualizujemy software, sprawdzamy, czy to, co jest na nim zainstalowane, ma jakieś podatności, bo widzimy, że cyberprzestępcy nie śpią i tylko czekają na to, żeby jakaś furtka im się otworzyła, żeby to wykorzystać, pobrać dane, no i niestety na tym zarabiać. I wchodzimy do ostatniego wątku w Weekly, czyli AI, ale zaczynamy też od wycieku, bo okazuje się, że OpenAI mierzy się z problemami wycieku oprogramowania Sora do sieci. Przypomnijmy, że Sora to jest oprogramowanie, które OpenAI ogłosiło w połowie lutego tego roku. Wtedy twierdzili, że za pomocą tekstowego promptu będzie można generować filmy wysokiej jakości w zaledwie minutę. Później okazywało się, że będzie można to rozbudowywać i generować je na przykład na podstawie przesłanych grafik. W czym więc problem? Okazuje się, że OpenAI udostępnili Sorę do testów jedynie wąskiej grupie artystów i twórcom w ramach specjalnego programu. Po 9 miesiącach jego funkcjonowania doszło jednak do rozłamu. Okazuje się, że 16 osób posiadających dostęp do narzędzia nie było zadowolonych z kierunku, w którym ma zmierzać dzieło OpenAI. Niezadowoleni artyści opublikowali w nim list otwarty skierowany do korporacyjnych władców AI.
Buntownicy wyjaśnili wiadomości, że razem z dostępem do Sory otrzymali obietnicę bycia testerami, red teamerami i partnerami kreatywnymi, a w rzeczywistości ma być zupełnie odwrotnie. I tutaj cytat. Uważamy, że zostaliśmy zwabieni do prania sztuki, aby powiedzieć światu, że Sora jest użytecznym narzędziem dla artystów. Napisali artyści, zaznaczając, że nie są oni bezpłatnym działem badań i rozwoju. Wiadomo, jak nie wiadomo, o co chodzi, to bardzo często chodzi o pieniądze. W dalszej części listu podano, że spośród setek osób dopuszczonych do testowania i eksperymentowania z Sorą, z listu wynika, że jest ich około 300, niewielu z nich otrzyma wynagrodzenie od twórców narzędzia. Jeżeli już do tego dojdzie, jego wysokość ma być niska w porównaniu z wartością marketingową zyskiwaną przez OpenAI. Program wczesnego dostępu wydaje się być mniej związany z twórczą ekspresją i krytyką, a bardziej z PR-em i reklamą. Razem z listem, i tu uwaga, grupa artystów opublikowała również metodę umożliwiającą skorzystanie z Sory za darmo. I choć publiczny dostęp do Sory był możliwy tylko przez 3 godziny, to to już wystarczyło, żeby z tego narzędzia zaczęły korzystać osoby nieuprawnione. OpenAI szybko kapnęło się, że jest coś nie tak i że doszło do wycieku i po prostu zablokowali wczesny dostęp dla artystów. Nie wiadomo, kiedy OpenAI przywróci ten dostęp dla testerów. Widać gołym okiem, chociażby po naszych weekly, że OpenAI w ostatnim czasie naprawdę ma trudny okres i mimo tego, że robią niesamowite rzeczy, to mierzą się też z niesamowitymi problemami. A teraz temat Microsoftu, który kontynuuje rozwój polskiej Doliny Cyfrowej. Microsoft chce przeszkolić w Polsce nawet milion osób. Jak podkreśla gigant, jest to kontynuacja rozwoju Polskiej Doliny Cyfrowej, w ramach której już teraz przeszkolono ponad 400 tysięcy specjalistów IT, przedstawicieli biznesu, partnerów i studentów, a także otworzono region przetwarzania danych w chmurze. Plan Microsoftu jest jednak ambitniejszy. Chcą przeszkolić nawet milion ludzi do końca 2025. Szkolenie odbywa się poprzez ich platformę edukacyjną Microsoft AI Skills Navigator, a sam kurs jest dostępny również w języku polskim. Platforma oferuje ponad 200 różnorodnych kursów z LinkedIn Learning, Microsoft Learn, GitHub i partnerów w jednym miejscu. Pamiętacie badania Polskiego Instytutu Ekonomicznego, który jakiś czas temu w Weekly to poruszaliśmy, określił, które branże są zagrożone wdrażaniem rozwiązań bazujących na sztucznej inteligencji? Okazuje się, że Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej będzie rozpoczynać pracę nad stworzeniem katalogu zawodów specjalnie chronionych przed wpływem AI. Na konferencji zorganizowanej przez Europejski Komitet Ekonomiczno-Społeczny był poruszany aspekt zagrożenia bezrobociem technologicznym, który wymusi na części pracowników całkowite przekwalifikowanie. Jako branże, które miałyby zostać objęte wskazanymi regulacjami ochronnymi, wskazano przede wszystkim zawody kreatywne, mające wpływ na kulturowe dziedzictwo i język.
Na chwilę obecną brak jest bardziej szczegółowych informacji dotyczących, które z zawodów zostałyby zamieszczone na liście profesji chronionych przed ingerencją AI, a także kształtu przewidywanej ochrony. No i mam wrażenie, że i świat, i ludzie zaczynają stawać w pewnego rodzaju rozkroku, bo z jednej strony mamy rząd i prawo, które wyjątkowo chce gonić za tymi zmianami i nadążać za tym wszystkim, bo dobrze wiemy, że przez x lat był z tym ogromny problem i prawo nie nadążało za zmianami, które działy się w świecie cyfrowym, ale z drugiej strony, żeby ta rewolucja się działa, ale w jakichś kontrolowanych warunkach i w kontrolowany sposób. A jeżeli mówimy o kontrolowanych zmianach, to zobaczcie, jakie rozwiązania już się pojawiają, bo na rynek trafiają agenci symulacyjni. Naukowcy z Uniwersytetu Stanforda i programiści z Google DeepMind opracowali oprogramowanie, model sztucznej inteligencji, który potrafi tworzyć wirtualne kopie ludzi, których nazywają agentami symulacyjnymi. Jak się okazuje, w badaniu stworzyli kopie, które potrafiły przejmować osobowość, wartości i zachowania. 1000 uczestników badania, z których każdy dostał za fatygę $100, przez 2 tygodnie wypełniało testy osobowości, ankiety społeczne oraz grało w gry logiczne i to dwukrotnie. Potem repliki AI każdej z tych osób przeszły te same testy. Podobieństwo między ludźmi a ich cyfrowymi awatarami wyniosło aż 85%. Ambicje badaczy ze Stanforda i Google DeepMind są większe. Repliki ludzi, nad którymi pracują, mają pomagać nam lepiej zrozumieć, jak reagujemy na dezinformacje w sieci i wspierać badania społeczne, np. nad uczciwością ludzi czy zdolnościami do współpracy. Jak każdy kij ma dwa końce, a każdy medal dwie strony, tak jest i w przypadku tej sprawy, bo z jednej strony super, że są próby wdrażania nowych rozwiązań, które mają podnosić nasze bezpieczeństwo w sieci, ale jeżeli zadziała to w drugą stronę, co jeżeli za x lat zaczną pojawiać się agenci symulacyjni podszywający się pod nas, pod nasze osobowości, które będą realizowały rzeczy, na które my osobiście byśmy sobie nie pozwolili. A teraz przejdźmy do ostatniego wątku, który podobnie jak ten przed chwilą omawiany, będzie miał swoją jasną, ale też i ciemną stronę. A mowa o Nvidii, która postanowiła poszerzyć swoje portfolio i stworzyła narzędzie oparte na sztucznej inteligencji. A tym razem nie chodzi o chatbota, który potrafi pisać artykuły, ale o Fugatto, czyli model AI potrafiący tworzyć muzykę. W jaki sposób to ma działać? Wystarczy opisać utwór, jaki chcemy wygenerować za pomocą słów i dostajemy w zasadzie piosenkę. Narzędzie ma też generować unikalne efekty dźwiękowe, a do tego ma umieć przekształcać ludzki głos, ubarwiać go wskazanym przez użytkownika akcentem.
W pracach nad nowym modelem zastosowano zasoby BBC. Wykorzystano w tym celu miliony próbek audio. Nie wiadomo, kiedy program będzie powszechnie dostępny dla użytkowników. I podobnie jak to było przed chwilą, mimo tego, że jest pewnie tutaj niesamowity cel na horyzoncie i ogromne możliwości, ma to też swoją ciemną stronę, bo może się okazać, że ktoś będzie próbował wykorzystać takie rozwiązanie do podszywania się pod kogoś, próby modulacji jego głosu w połączeniu z oprogramowaniem, z modelami generującymi filmy, generującymi nagrania. Taki miks, taka kombinacja może być naprawdę bardzo niebezpieczna. I to by było na tyle dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie, a my standardowo widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, na razie, hej hej!